Dzień dobry, dobry wieczór. Witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj chciałbym mówić o książce Jarosława Krawczyka pod tytułem Dwa światy. Książka została wydana przez wydawnictwo Kosmograf w roku dwa tysiące dziewiętnastym, współfinansowana przez rozmaite instytucje samorządowe i kulturalne, ponieważ też postać autora jest niezwykła i można powiedzieć unikatowa. Dlaczego? Jest to, sam o sobie skromnie pisze, zamieścił skromny biogram, student studiów, studium literacko-artystycznego Uniwersytetu Jagiellońskiego, absolwent Collegium Civitas Szkoły Mistrzów Pióra, ale autor Jarosław Krawczyk jest, oprócz tego, że zajmuje się pisarstwem, jest również z zawodu oligofrenopedagogiem. Pokończył rozmaite, chyba jedenaście studiów podyplomowych. Oprócz tego bodaj ukończył historię, więc pracował w wielu zawodach. A ta książka Dwa światy, można powiedzieć w skrócie, dotyczy trudnego doświadczenia, jakim jest doświadczenie choroby psychicznej, a mowa tu o schizofrenii. Natomiast pierwsza rzecz, która się nasuwa, to to, że nie jest to książka, która opowiada o schizofrenii w sposób, powiedzmy sobie, pogłębiony. Tak jak opowiada o tym książka, która niedawno ukazała się, jest do pobrana, pobrania w internecie, książka Umacnianie i zdrowienie, część druga, Kontra Spem Spero, gdzie znajdują się relacje pacjentów chorych na tę chorobę, którzy to doświadczenie pogłębiają poprzez opowiadanie swojej historii. Natomiast w książce Dwa światy Jarka Krawczyka mamy raczej do czynienia z pewnym ciekawym eksperymentem literackim, polegającym na przemieszaniu płaszczyzn czasowych, a przede wszystkim na przemieszaniu płaszczyzn świadomościowych.
Mianowicie przenika się doświadczenie życia, dajmy na to życia zwykłego, codziennego, normalnego, czyli tego, co znamy pod ogólną nazwą rzeczywistości empirycznej, widzialnej, sprawdzalnej i świat urojeń. Przy czym mam pewne zastrzeżenie co do tego, że nie została w tej książce postawiona bariera pomiędzy tymi dwoma światami. Tak jakby one współistniały na równych prawach. Dodam, że jest to książka, którą się bardzo dobrze czyta. Widać dobry warsztat autora, warsztat prozatorski, świadome pewne zabiegi literackie są tutaj widoczne, o których już wspomniałem. Momentami przypomina to pewien strumień świadomości, ale i rodzaj pamiętnika czy bloga. Dodam, że główny bohater, który ma na imię Czcibor, jest alter ego Jarosława Krawczyka. Natomiast oczywiście to, co przeżywa on w tym opowiadaniu, czy mini powieści, czy też mini reportażu, nie jest tożsame z tym, kim jest Jarosław Krawczyk. Tak też nie możemy utożsamiać narratora i bohatera głównego z autorem, rzecz jasna. Książka dotyczy między innymi pobytów w szpitalu, opisów choroby, zmagania z życiem, podejmowania rozmaitych prac, między innymi w środowiskowym domu samopomocy, między innymi jako opiekun osób niepełnosprawnych, również studiów, które były bardzo dramatyczne, przerwane z powodu choroby, potem powrót, znowu epizod, znowu choroba, także ta książka jakby opisuje to zmaganie, można powiedzieć. Ale moim zdaniem opisuje je dość w sposób, dajmy na to, charakterystyczny dla eksperymentu, czyli brakuje mi takiej pogłębionej autorefleksji w tej książce nad tym, czym jest choroba, owa schizofrenia, czym ona się, że tak powiem, wyróżnia spośród innych doświadczeń chorobowych i doświadczeń życiowych, ponieważ doświadczenie życiowe w tej książce jest bardzo bogate, bardzo obfite. Tak jakby ów bohater w ogóle nie chorował, tylko przeżywał to życie świadomie. A te epizody w szpitalu były, byłyby jakimś nieporozumieniem, pomyłką instytucjonalną, pomyłką lekarską. Zatem y, ta jakby y, równoległość doświadczenia chorowania i doświadczenia życia jest momentami tak, y, tak zbieżna ze sobą, że aż tożsama. Dlatego nie wiemy dokładnie w książce, co jest chorobowym urojeniem, a co jest treścią owego życia. Tak jakby ta książka z przeproszeniem była strumieniem świadomości wariata albo chorującego psychicznie. Ale jest to oczywiście świadomy zabieg autorski. To, do czego mam zastrzeżenia, to właśnie to nierozgraniczenie jasne doświadczenia choroby i doświadczenia zdrowienia, doświadczenia wychodzenia z choroby, które jest całkowicie inne od doświadczenia chorobowego. Doświadczenie zdrowienia polega bowiem na jakby rekolekcji, czy też reparacji, czy też rekonwalescencji, zbieraniu tych okruchów, fragmentów, które ocalały i budowania z nich nowego gmachu swojej świadomości, swojej duszy, swojego życia, całej tej struktury, całej nasycenia tej struktury całym bogactwem treściowym. Tutaj te treści w książce Jarka Krawczyka Dwa światy są przemieszane. Więc dla mnie jest to fajny, ciekawy eksperyment literacki, no ale brak mu, że tak powiem, pogłębionej, moim zdaniem, jeszcze raz powtórzę, autorefleksji nad tym, czym byłaby ta choroba i czym byłoby jej przepracowanie, czym byłoby jej zrozumienie, czym byłoby jej zinterioryzowanie w siebie, aby tym mocniejszym wyjść do świata, ponieważ ta postać Czcibora jawi się niejako jako odrealniona albo nadmiernie heroiczna, kiedy bohater, będąc jednocześnie chorym, podejmuje rozmaite aktywności i zajęcia życiowe, co wydaje się zgoła przedsięwzięciem, jeśli nie niemożliwym, to absurdalnym.
Dlatego trzeba się zastanowić nad prawdopodobieństwem tego rodzaju zdarzeń opisywanych w książce, prawdopodobieństwem pod kątem ich realizmu, realności, pod kątem ich możliwego, rzeczywistego przebiegu. Jeżeli byłby to jedynie surrealistyczny strumień świadomości, to okej, przyjmuję taką konwencję. Ale jeżeli byłaby ta książ- jeżeli by ta książka dotyczyła choroby, jaką jest schizofrenia, to potrzebne byłoby tu pogłębienie odpowiednie, filozoficzne oraz antropologiczne. Ponieważ potraktowanie zjawiska schizofrenii w tej książce jest moim zdaniem nazbyt powierzchowne, co nie ujmuje uroku tej książki i pewnego jej waloru literackiego, z którym niewątpliwie mamy do czynienia i który rozpoczyna dyskusję nad rzeczywistą wartością literacką tej książki i tego, czy może być ona przyczynkiem do dyskusji, czym jest choroba zwana schizofrenią, a jest ona właśnie tymi dwoma światami, o których wnikliwie pisał Czesław Dziekanowski, interpretując pałac Wiesława Myśliwskiego, że mamy do czynienia w Pałacu Myśliwskiego z dwoma jakby światami, z dwoma jaśnie panami, którzy są bohaterami tego, tej prozy, znakomitej zresztą strumienia świadomości. Jaśnie pan logiczny i jaśnie pan z urojenia. Można, będąc jednocześnie w życiu logicznym, empirycznym, sprawdzalnym, być zanurzonym jedną nogą i można być oczywiście drugą nogą zanurzonym w świecie urojeń. Ale jest to egzystencja niebywale trudna. I żeby ją zharmonizować, potrzeba wieloletniej terapii, pracy nad sobą, a przede wszystkim reparacji tych zgliszcz, które spowodowała psychoza, rujnując jakby cały dotychczasowy świat, z którego potem dany pacjent albo zmartwychwstaje i podejmuje walkę, albo nie. Dlatego książka Jarka Krawczyka Dwa światy jest świadectwem walki, ale walki chaotycznej, walki zdezorganizowanej, walki jakby pomieszanej, Brakuje tu pewnego porządku w opowieści o tej chorobie. Ale to oczywiście kwestia do dyskusji. Ja ją otwieram, ponieważ książkę warto przeczytać ze względu na bohatera alterego tej niezwykłej postaci, jaką jest Jarek Krawczyk, realizujący przez całe swoje czterdziestosiedmioletnie życie marzenia. Marzenia o byciu pisarzem, co niewątpliwie w pewnej mierze mu się udało. A na dzisiaj to tyle. Jeszcze raz pokażę tę książkę. Zachęcam do jej lektury. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w następnym filmiku.